Cześć, jak się macie, tutaj P L K Damian, trzecie otwieranie paczek, tym razem wszedł już nowy Team of the Season z Premier League. Suarez, David Silva, Hazard, Aguero, Boże, Sterling, Gerrard, Sturridge i miliony, i miliony innych zawodników. No nie dosłownie, ale jednak. Nieważne jaka niebieska, dobra, Marshall, Marshall, bramkarz, Azpilicueta już był, Azpilicueta, Azpilicueta, nieważne. No, Lallana wygląda ciekawie, ale ja, no Suarez, kurde, ma lepsze staty, ma lepsze, dziewięćdziesiąt osiem strzelania, tak samo jak Ibrahimowicz, zbijam sto tysięcy, czyli sześć paczek tych i albo siedem jakoś wyjdzie. Zobaczmy, pierwsza paczka, ostatnio trafiłem niebieską kartę, nie, nie trafiłem, hehe, a na, o, Schneider, no, no nie ukrywam, że ta karta z pewnością mi paczki nie zwróci, ale jak to się mówi, lepsze to niż nic, choć właściwie, kurde, nie zapisałem sobie, ile miałem monet na początku, więc będę musiał zobaczyć na nagraniu, ale na najpierw sześć tych paczek specjalnych za piętnaście tysięcy. Numer drugi, Suarez Hazard Błaszczykowski, który jest warty, o może z jakieś tysiąc pięćset. O jakiś duplikat, Osvaldo Pecinovic. Czy ja go nie trafiłem przed chwilą? Paczka numer trzy, Yaya Toure może? Nie, Bender, kolejny zawodnik Borussii Dortmund. No, no fajnie. Paczka numer cztery. Team of the Season, Artur Moraes. No był Team of the Season. Trzeci raz pod rząd? Trzeci raz pod rząd? Albo mi się wydaje, albo trzy razy pod rząd ten sam za... No nie. Coś to niemożliwe. Dobra, jeśli trafię go w kolejnej paczce, to coś się dzieje. I teraz wyobraźcie sobie, trafiam w pierwszej Suareza, w drugiej Suareza, w trzeciej Suareza, no to byłoby lepsze, a nie jakiś Williams, czy jakkolwiek on tam miał. Czy ja dobrze obliczyłem? No nieważne jak obliczyłem, ważne jest to, co jest w tej paczce i jest to Evra. Och, już myślałem, nie, ale ten sam klub, ta sama narodowość. Andre Diaz, chyba go już raz trafiliśmy, gdyż jest... Nie, to, to jest naprawdę lipa. Ale patrząc na to, że za granicą youtuberzy to wydają kurdy, no po... Nie, oczywiście, że źle obliczyłem. piętnaście. Pięt... sto tysięcy przez... Czekajcie, dziesięć tysięcy, piętnaście, trzydzieści... No nieważne, ale ja nie mia-, miałem jakieś czterdzieści osiem tysięcy, więc jeszcze z dwie paczki mogę otworzyć. No tak, troszkę stracę, ale tam... To jeszcze dwie paczki przed nami. Słabiutko. No, w tym momencie paczka numer sześć. Nadal brak informa, brak jak żadnego, żaden wartościowy gracz mi nie wpadł. Czy to się zmieni? Toure, no nie! Nie, nie ten Toure! Nie ten Toure! Mm, spoiler. Nie, tam nie było żadnego to co wartego. Naprawdę.
Dobrze, że nie gra w Manchesterze City i że to nie jest FIFA trzynaście, gdzie wyskakuje nazwisko, a nie karta. No, coś świetnego. Kolo, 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 choć wolałbym śpiewać ja, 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 ja. No niestety nie będę śpiewał w ogóle. Taki piękny licznik powinienem zrobić, ile trafiłem tak ogółem toców, żeby nie było dopiero co wybiła godzina dziewiętnasta. I Arango. Arango. Więc tak, testuję super taktykę, że o tej godzinie wpadają super. No widzę tutaj troszkę Portugalii, aż trzech zawodników, no ale co, co z tego? Dobra, kurde, nie otwieram tych dużych. Otworzę te zwykłe za siedem i pół kafla. No chociaż niech Pizarro wpadnie, Berbatow. Cokolwiek. O, jest właśnie taki super nowy inform. siedemdziesiąt siedem over, a kurde osiemdziesiąt siedem strzelania ma. Fajnie byłoby wypróbować. A kogo my tutaj mamy? Lukaku, Lukaku, Lukaku. Dobra, ostatnia paczka na dziś. siedem i pół tysiąca. El Shaarawy. Czy zobaczymy niebieską kartę, czarną, Berbatow, ktokolwiek. Dym, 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 De Sanctis, tak, tak, tak. Chyba słyszycie moją radość. A jeśli nie słyszycie, to, to wybaczcie. Ale to, to, to jest to, na co czekałem. Jest to, na co czekałem. W sumie wydane już trzysta pięćdziesiąt tysięcy. Ilość informów? Zero. Ilość toców? Zero. Kolejne sto tysięcy, albo sto pięćdziesiąt tysięcy, albo dwieście tysięcy już wkrótce. Dziękuję wam za oglądanie. Pozdrawiam, do usłyszenia. Cześć.